Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński. Witam wszystkich bardzo serdecznie i witam naszego gościa Marcin Suchocki, szef sprzedaży PC Print.
Dzień dobry.
Bardzo interesująca firma.
Mam nadzieję, że tak.
Wiele lat istniejecie na rynku przecież. I macie masę sukcesów.
No tak. No, dziękuję, że jest to tak postrzegane. 30 lat na rynku, no jest to duży sukces.
No, wytrzymać to tempo, nie? Nie jest takie proste.
Nie jest proste. Na pewno jest dużym wyzwaniem cały czas. Podołać wielu tempom, bo istniejemy na wielu płaszczyznach, na wielu rynkach, nie tylko tym poligraficznym, o którym pewnie będziemy mówić.
No ale tutaj kojarzycie się przede wszystkim z uszlachetnianiem w tym naszym rynku.
Tak, na tych wszystkich rynkach kojarzymy się z uszlachetnianiem. Jednak uszlachetnianie to jest to, z czego i Kurz, nasz partner, i my wyrastamy i co jest tym naszym głównym elementem rozmowy. Ostatnio coraz więcej dotyka tej rozmowy również to, co się wiąże z technologią samej aplikacji tego uszlachetnienia, czyli maszyny, dodatkowe rozwiązania. Tak, to jest całkiem szeroki obszar.
Drodzy Państwo, to już wiemy, o czym będziemy rozmawiali. Nie tak dawno spotkaliśmy się podczas Dni Otwartych, a właściwie warsztatów, które organizowaliście razem z Markendy.
Tak, spotkaliśmy się na wydarzeniu, które miało na celu zaznajomienie, zaprezentowanie naszego rozwiązania, trochę już znanego na rynku o nazwie Distoran.
Mógłbyś kilka słów więcej powiedzieć?
Tak, to jest urządzenie, które oferujemy dla drukarń fleksograficznych, dzięki któremu można zyskać dwie bardzo ciekawe rzeczy. Pierwsza to jest przewaga konkurencyjna, bo tych urządzeń jest niewiele, a to urządzenie pozwala na pewną specyficzną aplikację. Druga rzecz bardzo ciekawa dla wszystkich drukarń fleksograficznych – oszczędności.
Ohoho, dotykasz bardzo trudnego tematu oszczędności.
Oszczędności, tak. Wszystkim towarzyszom chleb codzienny, chcemy taniej.
No dobrze, ale jeżeli mówimy o aplikacji, to jakie jest to rozwiązanie? Co można zrobić? Co można zrealizować?
Tak, to pierwsze rozwiązanie, o którym wspomniałem, dzięki temu urządzeniu Distoran pozwala aplikować pojedyncze znaki pozycjonowane w czasie druku na wstędze. To jak spojrzę na nasze doświadczenia rozmów z naszymi klientami, Wydaje się być na pierwszy rzut oka niemożliwe. No, cold stamping, pozycjonowanie znaku, folia przecież się przykleja do materiału, do powierzchni, jak ją przesunąć, lewo, prawo, przód, tył, jak pozycjonować ten znak. Nazwijmy to typu hologram, żeby łatwiej to było zrozumieć. A jednak można. Ta maszyna pozwala właśnie pozycjonować to. Tak? Pozycjonować na wstędze, czyli go zaaplikować, umieścić dokładnie tam, gdzie chcemy, z bardzo dużą dokładnością.
Jakie drukarnie poszukują tego typu rozwiązań dzisiaj?
Jeżeli mówimy o przewadze konkurencyjnej, to ja mam taką nadzieję, że wszystkie. No bo to daje nowe zamówienia, nowe rynki, nowych klientów, no i pokazuje naszych klientów, którzy w to rozwiązanie weszli, jako tych, którzy również swoim klientom oferują, można powiedzieć, nową jakość.
No dobrze, ale zobacz, ja będę dalej drążył ten temat. Co znaczy nowa jakość? Czy to jest między innymi bezpieczeństwo opakowań, zabezpieczenie przed podróbką?
Ta nowa jakość jest na wielu płaszczyznach. Może być również w tym obszarze zabezpieczeń i to jest, myślę, że kolejny ciekawy temat. Natomiast tak, jeżeli mówimy o hologramie, no to jeżeli ten hologram jest na odpowiednim poziomie bezpieczeństwa, to ten hologram można dzięki tej technologii w cold stampingu, w aplikacji Rola Rola umieścić, no i on będzie spełniał zapewne swoją funkcję. Drugą stroną tych możliwości jest aplikacja, tak jak wspomniałem, pojedynczych znaków. Te pojedyncze znaki również są na tą chwilę dość rzadko spotykane na rynku.
Bo
Bo to jest technologia dość nowa. Być może ona wymaga trochę głębszego poznania i tu niestety w podcaście, mówiąc do mikrofonu, nie mogąc zaprezentować tego efektu, dość trudno to opisać, ale postaram się znaleźć takie słowa, żeby to zobrazowało ten efekt, który finalnie znajduje się na etykiecie. W skrócie wygląda to tak. Aplikacja, kiedy już jest położona i dodajemy taką etykietę klientowi, to pierwsza rzecz, którą on robi, on jej dotyka, bo myśli, że ona jest wypukła. A tam jest tak samo płasko jak do tej pory, jak w cold stampingu. Ten pojedynczy znak, który też jest naszą technologią, zawiera już w sobie pewien design, pewną grafikę, która sugeruje pewne wypukłości. Ten znak może być przygotowany specjalnie dla klienta na bazie jego pomysłu, ale również może być wybrany z naszej bazy takich pomysłów, które dostarczamy. Ale 99% przypadków, co bardzo cieszy i jest takim elementem dobrego startu do rozmowy, to wszyscy próbują dotknąć i poszukać
to zaskoczenie, tak?
tej wypukłości, a tam nic nie ma. To jest trochę też taki nasz świat hot stampingu, który zazwyczaj jest wypukły, który zazwyczaj ma embossing. Tu w cold stampingu borykamy się z tym, że zawsze jest płasko.
Wiesz, to jest bardzo ciekawe, bo mnie na przykład interesuje, czy drukarnie od razu zgłaszają się do ciebie z pomysłami, chciałbym to wykorzystać do tego czy do tego i ty podpowiadasz wtedy?
Tak, to robimy, to jest część w ogóle naszej pracy z uszlachetnieniami. Ta nasza baza wiedzy po 30 latach na rynku, baza wiedzy naszego partnera no, od 100 lat na rynku, na całym świecie jest przeogromna i ilość tych doświadczeń, tym, czym możemy wspomóc, odpowiadając na pewne rzeczy, których doświadczyliśmy już u wielu klientów, no jest przeogromna.
Ja myślałem, że tego typu uszlachetnienia to już jest zamierzchła historia, że to już nie będzie tak wykorzystywane. Wiesz dlaczego? Bo wszyscy mówią, że ekologia, że tam folia i tak dalej. I każdy szuka jakichś argumentów. Nie, to już się nie opłaca, to nie warto.
No niby tak. Natomiast ciągle ten efekt na półce, że coś jest błyszczącego, że coś jest ładnego, że klient zwraca uwagę bardziej na opakowania interesujące, chociażby dlatego, że mają ten efekt złota, srebra, przyciągają wzrok.
Przyciągają wzrok po prostu.
Tak. I myślę, że od tego nie uciekniemy. Mogą te technologie się zmieniać. Natomiast pamiętając, nie wiem, Drupę 8 lat temu, gdzie jedna z firm pokazywała wielkie góry niewykorzystanego poliestru i mówiła, że to jest koniec hot czy cold stampingu. No my dalej istniejemy i myślę, że jeszcze długa droga przed nami.
No to ciekawe, nie?
Tak.
Wszyscy na świecie niby upraszczają druki, że już mniej tego uszlachetniania, więcej ekologii, a mimo wszystko na półce króluje to, co się błyszczy.
Tak i patrząc jakby nawet na nasze wyniki, no bo to nam też mówi, już nie mówię o wynikach finansowych, ale o ilości metrów kwadratowych. Ten nasz polski rynek ciągle szybciej lub wolniej, ale jednak rośnie. Więc ciężko tu mówić o schyłku, o pewnej drodze w dół z ilością uszlachetnień. Te uszlachetnienia się zmieniają, zmieniają się pomysły, ale patrząc na właśnie nawet wszystkie rynki, bo mamy rynek dekoracji tworzyw, mamy rynek dekoracji typowych zabezpieczeniach, cała poligrafia, no to tam ciągle to istnieje i ciągle nie ma jakościowo dobrego rozwiązania, które jest w stanie zastąpić hot, cold czy dekoracje w procesie cyfrowym.
To, które według ciebie z rynków tak dynamicznie się rozwijają? Najbardziej dynamicznie.
No niestety ta dynamika tych rynków jest porównywalna, czyli taka, która nie pokazuje żadnej rewolucji.
Serio?
Niestety, to jest chyba też efekt czasów, że ciężko się po pandemii, po 2022 roku spodziewać takich pików, takich dynamicznych zmian. No póki co raczej jest taka, można powiedzieć, stagnacja. Nie wiem, czy to dobre słowo.
No, powiedzmy, że utrzymanie pewnego poziomu.
Tak, no dobrego.
Ale dobrego. To nie jest tak, że to jest słaby poziom, on po prostu jest dobry.
To jest dobry poziom.
Wiesz co, rozmawialiśmy przez moment podczas tych warsztatów z Markendy i wspomniałeś o tym, że również oprócz tego wszystkiego, że macie coś w ofercie, jesteście w stanie zaoferować, pokazać i tak dalej, to również realizujecie bardzo silnie takie wsparcie techniczne, starając się podpowiedzieć w ogóle, jak wprowadzić tą technologię. Na ile drukarnie w ogóle są zainteresowane takim prowadzeniem za rękę.
Są zainteresowane i to bardzo, i nie tylko w obszarze tego naszego wydarzenia i tego produktu, który pokazywaliśmy, ale również w kontekście każdego uszlachetnienia. To jest ciągle z naszej strony dużo pracy i to chyba jest też miejscem, w którym nasi klienci to bardzo mocno doceniają. To znaczy my uczestniczymy bardzo często w starcie ich nowych projektów. Tam, gdzie mogą napotkać coś, co trudno przewidzieć. Tam jesteśmy zawsze na początku, nawet żeby wesprzeć, żeby ta nasza wiedza naszych techników pomogła uniknąć być może czasami podstawowych, a czasami takich niespodziewanych błędów czy wyzwań, które mogą się pojawić przy produkcji. Znaczy w ogóle myślę, że wiedza dzisiaj i doświadczenie to jest jeden z takich elementów, które doskonale wypełniają albo nawet powinny wypełniać dobre produkty. Że sam produkt nie do końca sam się broni. Jednak to nasze ludzkie wsparcie, doświadczenie, to, że się zobaczyło tysiące aplikacji w różnych warunkach, powoduje, że to wsparcie po prostu jest cenne. No, pojedyncza drukarnia nie ma tego doświadczenia, bo nie podróżuje po wszystkich drukarniach.
No nie wpuszczą ich po prostu.
Po prostu ich nie wpuszczą.
Ale wiesz, to też jest tak, że w mentalności naszej jest to, żeby włączyć chociażby coś takiego jak czat GPT, zadać pytanie, uzyskać odpowiedź i próbować to na maszynie robić.
Wiesz, niektórzy sobie próbują w ten sposób pomóc, nie?
Można próbować.
To i tak w końcu kieruje do was czy do innej firmy, jednak, żeby spotkać się z fachowcem, z ekspertem, który jednak rozwiąże problem tu przy maszynie.
No, różnego rodzaju czaty dają nam możliwość pozyskiwania wiedzy, natomiast one korzystają z tej wiedzy, która jest już zapisana. One przeszukują jednak bazy różne, żeby tą wiedzę nam wyrzucić w postaci skondensowanej. Czy odpowiedzi na różne pytania, które spotykamy przy maszynie, są już, nazwijmy to, w tym naszym internecie? Nie sądzę. To znaczy mogą być pewne teoretyczne rzeczy wynikające z kart technologicznych i bardziej to nam czat wyrzuci. Użyj takiej temperatury, takiego silikonu, takiej matrycy, takiego wałka, takiego docisku.
Dokładnie.
No a jednak przy maszynie są specyfiki otoczenia, specyfiki urządzenia, użytych materiałów, tak, temperatur.
Oj, wszystkiego, temperatury, wszystkiego, farb, wszystkiego.
No i tak. No i to trzeba zrozumieć. I tu czat na szczęście chyba jeszcze i jeszcze długo nie zrozumie, bo trzeba by było te wszystkie parametry wprowadzić i wtedy może.
Naszym gościem Marcin Suchocki, szef sprzedaży PC Print. Ostatnie 12 miesięcy, Marcin, dla PC Print, w których obszarach rzeczywiście wam się udało osiągnąć sukcesy, a nad którymi chcecie się pochylić, żeby jeszcze bardziej poznać, rozszerzyć, udoskonalić.
Zacznę od drugiej części tego pytania. Te obszary, w których chcemy się udoskonalać, ciągle są i chyba nie ma takiego zamkniętego, gdzie byśmy powiedzieli, ok, jesteśmy perfekcyjni. Nie, to rynek na to nie pozwala. To jest cały czas kształcenie siebie, zdobywanie nowych doświadczeń, zapisywanie, notowanie, dużo rozmów. Po tych 12 miesiącach wiem, że tak będzie zawsze. Jeżeli kiedyś powiem, że zrobiliśmy już wszystko, to mój czas się skończył. <laughs> No mam nadzieję, że tak.
Znaczy już klamka wtedy zapadła, koniec firmy, nie ma PC Print.
Można tak powiedzieć. Natomiast wiem, że tego nie będzie. To nie powinno się zdarzyć chyba w żadnej firmie, żeby powiedzieć, że coś jest skończone. Zbyt dużo się dzieje wokół nas. Technologie się zmieniają, doświadczenia ludzi się zmieniają, sami ludzie się zmieniają. Ciągle firmy mają pomysły. Pomysły, które wykraczają i mam takie wrażenie, że w Polsce częściej niż w pozostałych częściach Europy, dla przykładu tych najbliższych, my jesteśmy takim obszarem, gdzie te pomysły na rozwiązania, które w ogóle nie powinny istnieć, nagle się pojawiają i są. I to jest niesamowicie motywujące i inspirujące.
I próbujemy za tym nadążać i mam nadzieję, że to się udaje, natomiast wiem, że ciężko nad tym pracujemy i takie było te 12 miesięcy. Jednak nie poczuliśmy na plecach spokoju, teraz możemy odpocząć. Nie. To każdego roku
Tak, to wszystkim się tak wydaje, że może będzie trochę spokojniej, a to nic z tego.
tak. Nie.
Cały czas trzeba do przodu.
Nic. Nie.
Wiesz co, ale chciałbym cię zapytać tak dokładniej, czy pamiętasz aplikację, nad którą rzeczywiście żeście posiedzieli, bo was zaskoczyła, klient was zaskoczył. Trochę nad tym posiedzieliście i się udało. I pamiętasz takie wdrożenie.
W głowie mam wiele takich projektów, gdzie klient wraca i ma jakieś wyzwanie z pewnymi aspektami chociażby aplikacji, żeby się błyszczało bardziej, żeby czasami miało
A to może jeszcze bardziej?
tak, może błyszczeć się bardziej. No, dla przykładu to, co ciągle pojawia się w naszych rozmowach, głównie w obszarze offsetu, gdzie króluje hot stamping. Pojawia się coraz częściej cold stamping arkuszowy. I klienci mówią, ok, ten cold stamping arkuszowy jest trochę tańszy. Przerzućmy klienta z tej technologii na tą. Co za chwilę wraca? Klient końcowy mówi, ale to się nie błyszczy, jak się błyszczało. A ja chcę, żeby to było odbicie wręcz lustrzane. I tu technologie się mocno różnią. Cold stamping arkuszowy nie da póki co, jeszcze myślę dość długo, takiego wybłyszczenia jak hot stamping. Jednak hot stamping przez użycie matrycy mosiężnej bądź stalowej czasami, poprzez ogromny nacisk powoduje, że spłaszczamy trochę ten materiał, na który aplikujemy i to wybłyszczenie, jeżeli też karton na to pozwala, bo im lepszy, to wybłyszczenie będzie lepsze, powoduje, że ten efekt jest wow. Tak? Wchodzimy w przestrzeń cold stampingu arkuszowego i tego wow nam brakuje.
Mhm.
To się dalej dość ładnie błyszczy, ale wow.
Ale powiedziałeś o kosztach.
Tak,
Wiesz co, wiesz ile razy słyszę, że to jest bardzo drogie?
ale które rozwiązanie?
Oba.
Oba.
Ale to wiesz dlaczego? Bo konkurencja mówi, że zupełnie inaczej to wygląda u nich. <laughs>
No, mieliśmy taki kawałek rozmowy dzisiaj o kalkulacjach. To jest jednak tak, jak byśmy chcieli mieć bardzo taką energetyczną rozmowę, to zbierzmy paru drukarzy czy parę drukarń i zapytajmy ich, jak kalkulują.
No, temat rzeka.
Jesteście przedstawicielem Kurza.
Tak.
Pamiętam ostatnią drupę i tam Kurz pokazywał naprawdę nowości i wiem, że to jest firma, która cały czas pracuje nad nowościami.
Dokładnie tak. Tu myślę, że jestem przekonany.
Przepraszam, nawet ci wejdę w słowo, ale nawet dla druku cyfrowego.
Tak. Tak.
O, i to jest bardzo ciekawe.
Tak, to jest bardzo ciekawy aspekt druk cyfrowy, bo wszyscy, no po 30 latach, kiedy można powiedzieć budowaliśmy ten rynek uszlachetnień w Polsce, wszyscy nas kojarzą z uszlachetnieniami, z transferem, czasami nazywają to niestety ciągle folią do hot stampingu. No tak naprawdę finalnie nie.
W tradycyjnych technologiach analogowych.
Tak, zostaje transfer, czyli warstwa metalizacji oparta na aluminium. A od paru lat w naszej ofercie są rozwiązania cyfrowe i nie tylko w tej postaci dobrze nam znanej, czyli nazwijmy to ciągle foliami, a są to maszyny, czyli urządzenia, które pozwalają tą aplikację znowu w druku cyfrowym wykorzystywać i wykorzystywać ją i w obszarze druku rola-rola i druku arkuszowego.
Drukarnie pytają o to?
Tak, tak, to jest taki trend, który chyba za jakiś czas, jeszcze za jakiś czas będzie przejmował, myślę, sporą część tych tradycyjnych technologii, które w tej chwili mamy. No, ma wiele plusów. W samym swoim założeniu ma, można powiedzieć, same plusy. No, dzisiaj jeszcze się boryka z pewnymi wyzwaniami technologicznymi, kosztowymi, no ale jak to z nową technologią, to minie.
No dobrze, ale zapytam o taką rzecz zupełnie praktyczną. Folie pigmentowe. Co to takiego?
Co to takiego? To rozwiązanie, które pozwala przenieść tą warstwę dekoracyjną, w którym nie ma warstwy metalizacji. Tam jest warstwa pigmentu tylko i wyłącznie. Najczęściej używane, jeżeli mówimy o poligrafii, do dekoracji materiałów bardziej rozwiniętych, takie, gdzie możemy to spotkać? Na okładkach książek. Jeżeli mamy taką mięsistą okładkę książek, no to druk na takiej okładce będzie trudny, po prostu farba wsiąknie i nie będzie jej widać. Hot stamping z swoim jakby naciskiem i wciśnięciem w ten materiał pigmentu, który jest właśnie na nośniku poliestrowym, no spowoduje, że ten pigment no nie wsiąka, no bo on jest taką warstwą, można powiedzieć, tworzywową, która się przykleja i jest wciśnięta w materiał.
No dobrze, to skoro ruszyłeś ten temat, to powiedz jeszcze o jednej drobnej rzeczy. Gdzie można znaleźć waszą produkcję?
A właściwie materiały w produkcji.
Wszędzie.
To znaczy, no wiesz, wszędzie to pięknie brzmi, ale tak naprawdę powiedziałeś książki między innymi, tak, okej.
<laughs> To jest, no pięknie brzmi, ale tak naprawdę jest. No, możemy zacząć wymieniać. Jeżeli mówiliśmy trochę więcej o Distoranie i o rynku Rola Rola, no to mamy cały szereg etykiet. Tak, wszystkie, bardzo duża część etykiet kosmetycznych. Tam złoto, srebro jest takim głównym elementem designów, które się pojawiają. Etykiety alkoholowe. Spójrzmy na etykiety winne. Myślę, że z 95% etykiet winnych ma uszlachetnienie. Hot czy cold stamping, czy cyfrowe, które się już coraz częściej pojawia. Tam, gdzie to błyszczy tym pięknym, metalicznym kolorem, to tam jest nasze rozwiązanie. Mam nadzieję, że nasze, czyli PC Printu i Kurca. Natomiast jeżeli mówimy o samym uszlachetnieniu, to jest ogromny rynek, rynek zachodni, to można powiedzieć żyje etykietami winnymi. Sami wiemy, jak to wygląda od strony alkoholi. Nasz żyje trochę innymi alkoholami, ale to też z racji pewnie <laughs> położenia w Europie.
O, może raczej pewnych naleciałości. <laughs>
Naleciałości, tak. Natomiast etykiety kosmetyczne, alkoholowe, etykiety na produkty techniczne.
Mhm.
Możemy je spotkać na stacjach paliwowych, etykiety na olejach.
No właśnie to jest interesujące, że nawet na tego typu produktach pojawiają się etykiety uszlachetnione.
Ostatnio bardzo ciekawe rozwiązania.
To jest w ogóle zaskoczenie, nie?
Tak, nie ma tu granic. Tak, nie ma tu granic. Zdarza się wiele produktów, które nawet nam się wydaje, że może tam nie do końca uszlachetnienie jest uzasadnione jakkolwiek. Natomiast no, nie ma tu granic. Jeżeli dana firma, dana marka czuje, że to zmieni postrzeganie tego produktu na półce, okej.
Super. Wiesz co, znalazłem taki temat na waszej stronie internetowej. Przyznam szczerze, że po raz pierwszy go widziałem może 3-4 miesiące temu. Akademia PC Print.
Tak.
Mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć? Bo wiesz, rzadko kto używa tego typu nazw w części swojego biznesu.
Tak, można by powiedzieć, że sentyment do Akademii Pana Kleksa, która ostatnio <laughs> pojawiła się w kinach, ale tak na poważnie, no jest to dla nas miejsce tej edukacji, którą chcemy się też dzielić, którą chcemy zarażać klientów i regularnie oferować wszystkim tak naprawdę na rynku. Są, myślę, że dwa takie główne powody. Akademia raz, że przynosi wiele doświadczeń, bo ona jest nie tylko teoretyczna, ale mamy część praktyczną, namawiamy klientów do przygotowania najtrudniejszych projektów, stajemy przy maszynie i razem próbujemy znaleźć rozwiązania, prowadząc ich trochę czasami za rękę, udowadniając też, że pewne naleciałości, pewne rzeczy przyjęte raz na zawsze nie do końca są dobrymi drogami, pokazując alternatywy, znajdujemy rozwiązania, co finalnie nas póki co nie zawiodło. Zawsze to jest bardzo takie przyjemne uczucie, że można było jeszcze tych drukarzy, którzy już 20 lat przy tej maszynie stoją, namówić do spróbowania czegoś nowego z fajnym efektem, czy ekonomicznym, czy finalnie z fajnym efektem na końcu, który klient akceptuje. I ta druga część, teoria, która pozwala inspirować ich klientów nowymi rozwiązaniami, które ma Kurz, które my również oferujemy, bo o tym dzisiaj nie było. Rzecz niby związana, a nie związana z uszlachetnianiem. Mamy też oprogramowanie, które pozwala efektywnie zamawiać folię do hot stampingu, pozwala oszczędzać na zamówieniach do nas.
Mhm.
Klienci się śmieją, w kolano sobie strzelacie, kupimy u was mniej. Okej, ale będziecie zadowoleni, bo kupujecie efektywnie, kupujecie tyle, ile potrzeba, a nie za dużo.
Ale powiedziałeś jeszcze jedną drobną rzecz. Powiedziałeś, że Akademia jest także dla klientów tych drukarni.
Tak, nie, bardzo proszę, to cenne spostrzeżenie, to jest nawet szerzej, bo to próbujemy edukować, bazując na naszym dość dużym doświadczeniu, i drukarnie, agencje designu, które pracują nad tym, jak te uszlachetnienia pokazywać tym finalnym klientom, ale również finalnych klientów, żeby ta rozmowa głównie z drukarnią, a końcowym klientem, czasami z agencją reklamową, rzeczywiście opierała się na podobnym doświadczeniu, na podobnej wiedzy, bo czasami możemy spotkać takie sytuacje, w których drukarnia przychodzi, ale no, robiliście akademię u naszego klienta i on teraz mówi, że on chce to zrobić, a my nie mamy tej technologii u siebie i co my mamy <laughs> zrobić?
Przepraszam, że cię tak przyłapałem, ale
No to
kupić. <laughs> No co, wdrożyć.
kupić, wdrożyć, tak, dokładnie. Natomiast tak, to powoduje czasami takie może zabawne sytuacje, z których zawsze jest droga wyjścia, ale tak, ale jeżeli cały ten rynek, wszyscy jego uczestnicy mają podobną wiedzę, Wiedzą, skąd ją czerpać.
Odpowiedź jest bardzo prosta.
To myślę, że droga do inspiracji, do rozwoju produktów jest dużo krótsza.
Co według Ciebie jest takim największym wyzwaniem teraz dla Was?
Jest wiele takich obszarów, o które chcemy zadbać bardziej. Natomiast myślę, że chcielibyśmy oferować minimum to, co do tej pory, plus nowe rozwiązania. Chcielibyśmy również, to jest dla nas jeden z takich celów do zrealizowania w tym roku, pokazać, że PC Print z pomocą Kurza to nie są już tylko rozwiązania foliowe. Mamy dzisiaj w ofercie maszyny do poligrafii, czego wiele lat temu nie było. Mamy maszyny do dekoracji w przemyśle tworzywowym, to jest cały rynek RTV, AGD, Automotive. No i nie możemy zapominać, że mamy bardzo zaawansowane rozwiązania w obszarze narzędzi. Matryce mosiężne, matryce mosiężne niklowane, matryce stalowe, koła silikonowe, matryce silikonowe, wiele rynków kosmetycznych, które trochę są obok poligrafii, a jednak bardzo blisko, korzysta z tego typu rozwiązań.
No bo korzystają z tego.
Tak, i to wszystko mamy razem z tym doświadczeniem, daje taką na ten rok, mam nadzieję, sporą dawkę tego, z czego, mam nadzieję, nasi klienci będą chcieli korzystać.
Naszym gościem Marcin Suchocki, szef sprzedaży firmy PC Print. Marcinie, bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę, za rozmowę, ale następnym razem, uwaga, będę pytał bardziej konkretnie o konkretne rozwiązania, a nawet w konkretnych drukarniach.
Idę w to.
Super.
Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję.